Elektroniczna Platforma Usług Administracji Publicznej ePUAP to system informatyczny, dzięki któremu obywatele mogą załatwiać sprawy urzędowe za pośrednictwem internetu. Konto na platformie w w w kropka e puap kropka gov kropka p l może założyć każdy. Dzięki temu większość spraw, z którymi do tej pory przychodziło się osobiście do urzędu, będzie można załatwiać nie wychodząc z domu. Jeśli masz już założone konto na platformie ePUAP i chcesz w pełni wykorzystywać możliwości naszej platformy, potrzebny Ci jest jeszcze profil zaufany. Co to jest? To rozwiązanie informatyczne będące alternatywą dla bezpiecznego podpisu elektronicznego, które umożliwia podpisywanie i potwierdzanie wiarygodności dokumentów wysyłanych za pomocą ePUAP. Jeśli nie masz jeszcze konta, to zapraszamy do obejrzenia filmu pod tytułem Zakładanie konta na ePUAP. Otwórz swoją przeglądarkę internetową i wpisz w w w kropka e puap kropka gov kropka p l. Otworzy Ci się strona główna ePUAP. W prawym górnym rogu znajdziesz link Zaloguj się. Kliknij go. Jeśli podczas rejestracji zostało wybrane logowanie przy pomocy hasła, to wpisz login i swoje hasło, a następnie kliknij przycisk Zaloguj się. Jeśli podczas rejestracji zostało wybrane logowanie przy pomocy certyfikatu, wpisz swój login, a następnie przycisk Dalej. Jeśli nie pamiętasz, jak skorzystać ze swojego certyfikatu, kliknij na link Instrukcja korzystania z certyfikatu. Ten film prezentuje logowanie za pomocą hasła. W prawym górnym rogu pojawią się Twoje dane. Jest to znak, że nastąpiło poprawne zalogowanie się do systemu ePUAP. Teraz kliknij na link Moje konto. Następnie kliknij zakładkę Moje profile zaufane. Teraz kliknij przycisk Złóż wniosek. Nastąpi przekierowanie na stronę z formularzem. Kwestionariusz zostanie automatycznie uzupełniony o Twoje dane, które zostały przez Ciebie wpisane w procesie zakładania konta na platformie ePUAP. Sprawdź, czy informacje są poprawne i w przypadku błędów lub pustych pól wprowadź zmiany. Z dostępnej listy wybierz metodę zabezpieczenia e-mail. Następnie wpisz poniżej adres swojej poczty elektronicznej. Na koniec kliknij przycisk Wyślij wniosek. Z wizyty w punkcie potwierdzającym mogą zrezygnować posiadacze certyfikatu kwalifikowanego, wymaganego do złożenia bezpiecznego podpisu elektronicznego. Dla tej grupy użytkowników przewidziano metodę samozaufania, polegającą na samodzielnym potwierdzeniu swojego profilu zaufanego bezpośrednio na platformie ePUAP. Pokaże się pytanie, czy chcemy złożyć wniosek o profil zaufany i tym samym zatwierdzić dane znajdujące się we wniosku. Kliknij przycisk Tak.
Wyświetli się wtedy komunikat potwierdzający wysłanie wniosku. Takie samo potwierdzenie otrzymasz wybraną wcześniej metodą, czyli na podany podczas składania wniosku adres poczty elektronicznej. Po wysłaniu wniosku o profil zaufany należy udać się do wybranego przez siebie punktu potwierdzającego z dowodem osobistym lub paszportem w terminie do czternastu dni od daty wysłania wniosku w celu potwierdzenia tożsamości osoby wnioskującej. Wizyta w punkcie potwierdzającym nie jest potrzebna w przypadku osoby, która przeszła proces samozaufania. Jak znaleźć najbliższy punkt potwierdzający? To bardzo proste. Kliknij w zakładkę Profil zaufany. Następnie kliknij w zakładkę Lista punktów potwierdzających. Tam znajdziesz listę wszystkich punktów potwierdzających. Aby ułatwić znalezienie odpowiedniego urzędu na liście, możesz skorzystać z filtra, wpisując dane adresowe. Teraz zapisz adres urzędu i wybierz się tam w najbliższej wolnej chwili. Mamy nadzieję, że pomogliśmy Ci prawidłowo przejść przez wszystkie kroki. Do zobaczenia!